Szanowni Państwo, nazywam się Radosław Flisikowski. Proszę o Wasze poparcie i głosy w najbliższych wyborach. Poproszono mnie, abym kandydował do Rady Powiatu Kościerskiego. Zgodziłem się z dużymi rozterkami, ponieważ widzę, że coraz więcej uczciwych, wykształconych i mądrych ludzi wycofuje się z jakiegokolwiek życia społecznego, a zastępują ich ludzie o cechach przeciwnych. Startuję jako kandydat niezależny z komitetu, który powstał z połączenia ugrupowań opozycyjnych Samorządność i Sprawiedliwość. Mam trzydzieści pięć lat. Pochodzę ze Starych Polaszek, urokliwej miejscowości naszego powiatu. W roku dwutysięcznym ukończyłem studia medyczne w Gdańsku i podjąłem pracę zawodową jako lekarz w Kościerzynie. Obecnie mieszkam w Nowej Wsi Kościerskiej. Jako specjalista chirurg pracuję na oddziale chirurgicznym naszego szpitala oraz w poradni chirurgicznej w przychodni. Moja żona Anna, pasjonatka literatury pomorskiej, jest doktorem nauk humanistycznych. Pracuje jako nauczyciel języka polskiego w zespole szkół numer dwa. Mamy trzy córki w wieku rok, dwa i pięć lat. Jestem współzałożycielem oraz aktywnym członkiem Kościerskich Morsów. Należę do domowego kościoła, gałęzi ruchu Światło Życie dla Małżeństw. Moje hobby to przede wszystkim sport. Oprócz morsowania aktywnie uprawiam biegi. Ukończyłem pięć maratonów oraz gram w piłkę nożną. Program wyborczy? Jako radny powiatu chciałbym wspierać oświatę ponadgimnazjalną. Tylko dobrze wykształceni ludzie mogą działać na rzecz naszego regionu. Martwi mnie to, że już gimnazjaliści wyjeżdżają do Trójmiasta w poszukiwaniu dobrego liceum. Zdarza się, że z tego powodu całe rodziny emigrują z naszego regionu. Będę starał się wspierać wszelkie inicjatywy związane ze sportem. Każda kropla potu wylana na boisku, basenie czy w lesie to zdrowsi ludzie. Dla lekarza naturalne i ważne jest zajmowanie się zdrowiem. Chciałbym szczególny nacisk położyć na szeroko rozumianą profilaktykę. Z pewnością wysportowani ludzie chorują znacznie mniej.
Jako młody rodzic dostrzegam też, że w naszym rejonie jest zdecydowanie za mało przedszkoli i żłobków. Wierzę, że nie tylko ja chciałbym to zmienić. Można na mnie głosować jako na kandydata do Rady Powiatu Kościerskiego na terenie całego miasta. Zagłosuj na mnie. Będę Cię wspierał. Dziękuję za uwagę.